Skpić! Za bardzo! Woo! Kolejny na glebie! Nie wchodź mi w drogę! Leżę! Poczęstuj się! Kończy mi się czas!
Idę po ciebie.
Ciebie boję?
Lubię, kiedy próbujecie stawiać opór. No dalej, tylko spróbuj.
Następny do kolekcji. Miałem cię dość!
Nie ruszą się.
Poszczęściło im się!
Nie winię was za to, że przede mną zwiewacie. Są przychodzeni. A uciekaj sobie, i tak cię dorwę! Idę po ciebie. Kładę ogień panu.
Już do ciebie leci! Chodź! Ja, no nie!
No dalej, tylko spróbuj.
Ach, niech to szlak! Leci!
Kładę ogień zaporowy. Myślisz, że się ciebie boję? Idę po ciebie.
Ciężki dzień, co? Oberwa? Przegrać to żaden wstyd, powiedział frajer, który miał szansę wygrać.